Czy jesteś może zapasowym kołem, bo chcę, żebyś szła ze mną przez całą drogę.
Czekaj, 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 czekaj. A to nie tak, że zapasowe koło to jest jakby twoja mm, k- opcja druga, więc to jest też disowanie tej drugiej dziewczyny?
Co?
Ale rozumiem, do czego tutaj dąży, tak? No bo na zapasowym kole się dojeżdża tam do końca swojej drogi lub na pierwszy
Czekaj, czy będziesz moim zapasowym kołem? Bo mógłbym cię użyć, jakbym miał flaka. O kurwa. To przez przypadek. Już mi się, mi się po prostu udzieliło od słuchania tych... Od słuchania tych tekstów. Mi się po prostu udzieliło. Jo! I ja se, ja se powiedziałam to w głowie i stwierdziłam, przecież to nie ma sensu. Może jak to powiem na głos, to pozmieniam coś, żeby to miało sens. Ale to ma sens.